Kiedy potrzebujesz adwokata? Większość klientów trafia do adwokata dopiero wtedy, gdy już mleko się rozleje i jeszcze o tym nie wie i po prostu nie zdaje sobie z tego sprawy. Oto trzy sytuacje, w których uważam, że adwokat Ci jest potrzebny. Pierwsza, kiedy druga strona ma prawnika, to nigdy nie będzie grała na równych zasadach. Trochę na zasadzie ty grasz w warcaby, a druga strona gra w szachy. Jeśli nie stać się na adwokata, to skorzystaj z wniosku o wyznaczenie adwokata z urzędu. Uważam, że potrzebujesz adwokata, kiedy stawką są dzieci, majątek, wolność albo firma. Jeśli możesz coś stracić na lata, nie kombinujesz sam. Adwokat to nie jakiś luksus. W takich sprawach może okazać się Twoją koniecznością. Internet oczywiście dużo może Ci pomóc, ale brak doświadczenia pełnomocnika może Cię pogrążyć w danej sprawie. Trzecia sytuacja to kiedy podpisujesz coś, czego nie rozumiesz. Umowa, której nie rozumiesz, oznacza jedno. Czyjeś interesy są chronione, najczęściej nie twoje. Adwokat nie jest problemem. Problemem jest odkładanie telefonu do momentu, aż sytuacja wybuchnie. Udostępnij to komuś, kto może tej wiedzy potrzebować.